Siema.
Hej.
Gdzie jesteśmy?
Pod lelę mylę.
Leroy Merlin. I po co tu przyjechaliśmy?
Po klej.
Po termiki na drugą część wyciągania wgnieceń. Miejmy nadzieję, że z lepszym termikiem uda się i zademonstrujemy moc młota bezwładnościowego. Tak?
Tak.
No to idziemy wydawać pieniądze.
To nieduże.
Niedużo. Po taniości.
Po taniości.
Do zobaczenia w Leroy Merlin.
Pobudkę.
Siema, my już w Lerku.
Tak, wybieramy kleje. W sumie to już wybraliśmy 3 rodzaje. Strong.
Ty opowiadaj, ja jeszcze się rozglądam.
Ja mówię Strong 1049 firmy Drell 6,59 i dwie laski.
Mhm.
I dwie laski 2,59.
Pojedyncze po 2,60. No.
Dużego wyboru nie ma. Natomiast mamy nadzieję, że chociaż te Strong zadziała.
Zobaczymy. Siema.
Siema.
Mamy termika. Leje się z niego.
Mamy nowe kleje.
Kupione w Leroy Merlin. Najpierw sprawdzimy, czy to coś jeszcze może zniszczyć nam lakier. Daj ten klej jeden, bo muszę wypchnąć tą resztkę. No, bardzo mocno nagrzany, aż dym leci. Jeżeli coś miałoby się stać z lakierem, to stanie się teraz. Lejemy znowu, aż do nowego kleju. No, dymek leci, więc naprawdę dobrze dogrzany jest. I zaraz będzie leciał ten klej, który dzisiaj kupiliśmy z Leroy Merlin.
Zobaczcie, jak pięknie odchodzi.
Tak, dotychczas naprawdę było ok. Jeżeli ma, uważaj, bo to jest bardzo gorące i zostawia, rani strasznie później. Kilka tygodni się, no.
Tak, już miałam okazję się przekonać.
Jeżeli ma się coś stać z lakierem, ole ciepłe, to teraz się stanie. Ale pierwsze, co sobie pomyślałem, jak była ta metoda z tym młotkiem, że przecież zaraz nie, no lakier to przecież to z miejsca będzie uszkodzony. Ale nie, dotychczas nie było jakiś tam, nie wpływało to. No, zobacz. Zaczynamy przyklejać naszymi nowymi termikami te przyklejki. Tak, w tych miejscach największych uszkodzeń. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Tak, mamy nadzieję, że ten klej będzie lepszy.
Na razie ten na razie już jest zapakowany.
Tak, wiem.
No.
Totyn. 2,60 za laskę, także cena nieadekwatna, więc to naprawdę ma działać. Oczekujemy rewelacji od tego. Prawda?
A przynajmniej lepszego efektu niż poprzedni.
No. Chociaż ten czarny naprawdę ogólnie dotychczas, jak ja używałem, to sprawował się świetnie, praktycznie
On się sprawuje świetnie, jeżeli chodzi o plastik, ponieważ natomiast od drzwi odchodził.
tak, ciężko odkleić w ogóle od tych bez najmniejszego problemu. Także zobaczymy, czy zostawia ślady i zaraz zaczynamy przyklejać nasze przyklejki na nowego termika. Dobra, wypinam i czyń honory.
Ja mogę się pobawić?
No tak, oczywiście. Kuba będzie bardzo gorący. Jest lekko brudny, jeszcze tam jakaś resztka na dyszy jest tego czarnego. Bez tego.
Pokazuj może.
Ten uszkodzony przykleiłaś?
Co uszkodzone? A, nie zwróciłam uwagi.
Teraz czekamy chwilę, aż klej sobie wyschnie. No i teraz mieliśmy klej firmy
Tam masz tren chyba.
Drell, tak, jakiś tam taki mleczny. Ten jest firmy Drell, ale jest jeszcze coś innego. Próbujemy najpierw z tym, zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Jest ciepło jeszcze?
Nie.
I teraz się trzyma, nie? Teraz może się trzymać. Na tych przylepcach nie... O! Nie, to jest klej. Pokaż.
Klej? Nie, nie niszczy lakieru.
Nie, nie zniszczyło w ogóle. Natomiast zostawiło fakturę rys, jak były zrobione. Ryski, bo faktycznie tutaj żeśmy robili ryski. Fajne na jakieś tam odlewy takie. O kurde.
Ale z tego kleju można fajne, fajne rzeczy sobie robić.
No. Kurde.
Trzyma!
No trzyma właśnie.
Teraz trzyma. O, no teraz powiem Ci.
Można? No można.
Przechodząc do bardzo szybkiego podsumowania. To nie niszczy lakieru. Natomiast nie mamy pojęcia, dlaczego akurat teraz nie mogliśmy w ogóle tego odkleić.
Gdzie poprzednim razem odchodziło?
A bez najmniejszego problemu, nawet dotknięcie. A przecież była odtłuszczona powierzchnia tak samo jak i wtedy. No trzyma się po prostu tak nieziemsko, że głowa mała. Ciężko to zerwać. Natomiast nie zostawia nic, nic nie spala, że tak powiem, nie odparza lakieru. Przepraszam, lakieru. Wszystko jest naprawdę w porządku. Tak?
Tak. Myślę, że możemy już próbować.
Tak.
Tak?
Tak, także zakładamy młotek bezwładnościowy i próbujemy. Ja przytrzymuję drzwi, odkładam mikrofon.
Którą metodą najpierw?
A, którą sobie jeszcze?
To ja najpierw spróbuję rączką.
Dobrze siedzi, dobrze siedzi.
Jestem już ekspert od młotków bez...
To połowę rączką, a połowę tym, żeby, bo nie będziemy mieli kolejnej próby z tym klejem. Nie?
Dobrze.
Tak?
Tak.
Zobaczymy, czy to od kleju zależy, czy to jest po prostu średnie. Aczkolwiek no, ja dalej widzę w tym dobry potencjał. Niesamowity. No dobra, lecimy dalej, może przypadek. No ale nawet od tego odchodzi. Dobra. O. Tak? Ma ciężko?
Trzymaj.
Tak? Dodawaj tym młotkiem bezwładnościowym. Pa, no, wygina. Dobrze, dobrze, dobrze. Jest jakiś tam potencjał.
Został klej.
Tak, został klej.
To co, jeszcze jedno tym i reszta.
Tak. Może to?
Okej.
Nie, no odgina, odgina, normalnie odgina. Tak. Myślę, że kilka, kilka razy i spokojnie by odgięło. Coś tam działa. Trzeba przyznać, że bardzo dla cierpliwych temat, nie?
Mhm.
Mnóstwo zabawy, podklejania, jeszcze raz i jeszcze raz. No tak tutaj, no przecież to się tak dobrze trzyma, że jakby to tutaj dobrze trzymało, to już do drzwi można wygiąć w drugą stronę.
I to nie jest tak, że się odkleja od plastiku, odchodzi od lakieru.
Nie, tak.
Okej, czyli teraz...
Odwrotnie. Nie ten. Ta sprężynka tu powinna być.
Aha.
Nie, to nic nie rób.
Aha. <laughs>
Dobra. I proszę. No ten to. Nie liczmy na nic. No, za mało trzymał i to takie malutkie to. Mocno. O, ale odkleił się ten. Aha, ale ten też słabo trzyma. Bardziej na wprost, ale to i tak nic nie dało. Może bardziej się pochyl, bo nie wiem, czy będzie widać. Dobra, lecimy z drugim termikiem. Siema. Klej kolejny. Top Toes. Strong. No mamy nadzieję, mamy nadzieję,
Mamy nadzieję, że w końcu, kurczę,
ten będzie dobry.
będzie trzymał.
Już się grzeje. I zobaczymy. Top Tools już rozgrzany, już gotowy do klejenia. Sylwia klei mniej więcej w te same miejsca. Próbujemy. Drel sobie nie poradził. Zobaczymy, jak to. Teraz w zasadzie opieramy całą zasadność tego sposobu na termiku.
Kleję.
Tak, no szukamy wady w tym, bo ogólnie zasada przecież to powinno działać, śmigać, hulać. Pomysł jest świetny, tylko no coś tu nie gra.
Coś nie gra.
Na pewno jest to dla osób, które mają dużo czasu wolnego. Bo jeżeli to...
Chcą się pobawić.
Tak, bo to nie jest dla osoby, która zarabia na tym, bo to... Ludzie, to przecież to nie szłoby zarobić na ten klej. Dobra. Robimy stop klatkę i widzimy się na wyciąganiu już. Dobra, jesteśmy z powrotem. Klej wysechł, ostygł. Możemy próbować. Sylwia znowu w akcji. Czekajcie, ja tylko się zaprę.
Myślisz?
No, mam, ja cały czas.
Masz nadzieję.
Ja bardzo wierzę w to. No, może chociaż mocno dawaj. Ale i tak chyba więcej siły udało się.
No ale co z tego, skoro nie ma żadnego efektu, nie?
O, urwał się uchwycik, a dopiero co powiedziałem, że to są bardzo wytrzymałe uchwyty. To też chyba jest nagrane.
Ale gówno. Słabo się trzymało.
To ostatni cynk, tak?
Tak, już później przejdziemy na rączkę i sprawdzamy ostatni klej i tyle. Sylwia jest ślepa, a nie, przepraszam. Jednak nie jest.
Wiesz, że z okularników nie wolno się śmiać?
Dawaj. Tak? Dobra.
Ja jestem po prostu, ja wiem, z czego to wynika. Ja jestem po prostu tak silna.
A, no ta. Te silna. Uważaj na mikrofon. <laughs>
Jestem zawiedziona.
Tak, ja też. Po całości. No, chociaż przynajmniej został na tym, ale wcale nie. Nie. Nie, ta rączka jest dużo lepsza niż ten młotek, jeżeli mam być szczery. Jeżeli już tak, no.
Od początku to mówiłam.
O, patrz, wyciąga. Naprawdę widać, że... Zobacz. A puść. Mhm, jeszcze raz.
Pierwszy raz.
No, ale już coś wiesz, no to jest zabawka dla bardzo cierpliwych ludzi o bardzo dużej ilości wolnego czasu. I może...
Może to trzeba w ten sposób. Może nie.
Może nie. Na pewno się nie nadaje to do drzwi. Jeżeli już, to do naprawdę jakiejś cienkiej blachy. Te są zdecydowanie pancerne. Dobra, no. Próbujemy jeszcze raz z klejem Drell. Tym razem klej uniwersalny.
Próba ostatnia.
Tak, jakiś inny niż ten, co był, bo jest zupełnie inny kolor. Liczymy na to, że będzie bardziej strong niż ten Top Tools.
Chociaż <laughs> ja już nie liczę tak szczerze.
Ja chcę tylko dodać, że sklep Leroy Merlin, proszę nam oddać te kleje. To jest Genois. Nic ciekawego, naprawdę.
Strong.
Weź. Strong. Bo strong nawet nie leżało. Możemy zrobić konfrontację klejów na gorąco. Jeszcze z rok takiej zabawy i będziemy specjalistami. Nie bierz tego kleju na gorąco, weź ten. <laughs> Polecam. <laughs>
Ale jestem zawiedziona tym urządzonkiem.
Urządzenie same w sobie działa. I myślę, że potencjał.
No coś nie działa, skoro już to jest któryś z kolei klej.
Dobra, klej Drell, tym razem jakiś inny. Próbujemy.
Ostatnia szansa.
Tak, i poprawka to jest szósty klej, który testujemy przy tym młotku bezwładnościowym, przy tej rączce.
Ponieważ pierwszy był w zestawie razem z młotkiem.
Nie, nie.
Razem z
Z innym tym, z innego zestawu żeśmy wzięli klej. Dlatego. Z innych wgnieceń.
Tak?
Tak. Dwa przyniosłem ja i teraz mamy trzy. No, łącznie sześć. Dobra, przylepce przyklejone, czekamy aż ostygną
I ostatnie podejście.
i zaczynamy się bawić. To jest nasze ostatnie podejście prawdopodobnie. Przynajmniej w najbliższym okresie.
Nieprawdopodobnie już mnie to urządzenie denerwuje.
A zobaczymy. A ja widzę w nim potencjał.
A mnie już wkurza. Widzisz potencjał w czymś, co nie działa.
Mhm. Dobra. Klej już wysechł. Ostygł, przepraszam. Próbujemy. Najpierw rączką, a później młotkiem. No nie mów, że działa. Tak? Pierwszy, który miałby chęć. Jaja se robisz. Gdzie?
Nie!
Naprawdę?
No trzyma.
O, no naprawdę wyciąga. Ciągnie pięknie. Może ja. Co ty, jaja se robisz.
No nie robię sobie jaj, patrz.
Naprawdę? Da.
Serio?
Zamieniamy się miejscami. Coś niemożliwe. No, faktycznie. Jak się dobrze trzymało, że aż to pękło.
Klej trzyma.
Dziubek, tak.
Nie psuj wszystkiego. No dobra.
Pa. Nie, no ale przecież, no słuchaj, no jaki ja miałem wpływ na to?
No psujesz wszystkie. No masz! Dawaj to.
<laughs>
Zamieniamy się miejscami.
To jest niesprawiedliwe, ale trzyma się, kurczę, patrzcie. Czyżby Drell miał się... Patrz, ty, kurwa, ty normalnie się odgięło. Tyle, że no cofnęło się z powrotem, ale...
No to już słabo.
No Jacek mam.
Dobra, dobra. Wyciągaj już tą rączką. No ale ciągnąć, ciągnij. Patrz, popękało to. No ale z drugiej strony to ile już się tym bawimy? Do jakiś mikroskopijny wgnieceń.
No ale ten klej najlepszy.
Tak. Ale, ej, no ale bo trzymaj tu drzwi.
Czym? Nie dasz rady? Trzymaj hopie drzwi. Baba ciągnie. Uchwyt.
A co ma innego ciągnij?
O kurczę.
Dawaj młotek, poczekaj, poczekaj. Złóż młotek, patrzymy.
Czemu przyłożyłeś?
No, bo... Daj mi to.
To z drugiej strony, tam gdzie sprężyna. To ja mam ci podstawowych rzeczy uczyć.
Zginiesz marnie. Zginiesz marnie.
Nie wiem, kto trzyma młotek.
Słuchaj, milcz.
Do obezwładniania. <laughs>
Milcz. <laughs> Czyżby na sam koniec miało szansę. Już się odkleiło. Dobra, dawaj to. Tak dla dokończenia tematu.
Miałam chwilę nadziei.
Tak.
I na tym się skończyło.
Bardziej rysuje się tym, jak to tak się odpada od tego. Już się odczepię. No nie no. Dobra, przejdźmy na szybko do podsumowania.
Urządzonka.
Tak, młotek bezwładnościowy, koszt 50-60 zł w zależności od aukcji. Spróbowaliśmy z różnymi klejami. Jedne lepsze, drugie gorsze. Faktycznie trzeba to popróbować. My dopiero za szóstym razem trafiliśmy na coś, co jako tako trzyma.
Nie, no bez jaj. Nie.
No jako tako trzymało, no.
No, trzy przylepczyki, które trzymają, bo im się tak zachciało.
No i jeszcze się porwało. No, ja widzę w tym potencjał i do dopracowania i do małych wgnieceń na bardzo cienkiej blaszce. Tak, do drzwi na pewno nie.
Ja podtrzymuję swoje zdanie z poprzedniego podsumowania, gdzie już myśleliśmy, że nie będziemy działać z innymi klejami. Jestem zawiedziona i uważam, że jest to strata pieniędzy.
No ale trzeba przyznać, że odciągało tą blachę. Po prostu dla cierpliwych, dla bardzo, bardzo cierpliwych
Słuchaj, ja nie muszę wydawać 60 zł, przykleję sobie klej termik, wezmę sobie obcęgi,
kombinerki.
czyli jak zwał, ojej, odciąga blachę! I
<laughs>
I nie wydaje 60 zł. Także dla mnie nie.
A ja widzę w tym potencjał.
No ja też, żeby kogoś dzielić. No to
<laughs> Dobra, subskrybujemy, lajkujemy, klikamy dzwoneczek i do zobaczenia.
udostępniamy, komentujemy, oglądamy. Hej!
Hejka.